Dzień dobry Państwu. Nazywam się Ewa Marcinkowska i z wielką przyjemnością witam na kanale Wici. Proszę Państwa, tradycyjnie zapraszam do takich równoległych kanałów na YouTube, na Rumble i na Banbaju. Również zapraszam do grupy dyskusyjnej, która znajduje się na Telegramie i również nazywa się Wici. Tam możemy porozmawiać, można porozmawiać na wszystkie interesujące nas tematy. I jeszcze taka jedna drobna sprawa. Proszę Państwa, jeżeli uważacie, że to, co robię, jest dobra robota, to bardzo proszę o jakieś drobne wpłaty. Link pozostawiam, numer konta pozostawiam pod nagraniem, jak również możecie mnie zaprosić na wirtualną kawę i link pozostawiam też pod tym nagraniem. A proszę Państwa, tematem dnia dzisiejszego będą ostatnie gorące wydarzenia na Bliskim Wschodzie. Otóż w ostatni weekend świat obiegła wiadomość, że prezydent Iranu Raisi zginął w katastrofie helikoptera w pobliżu granicy z Azerbejdżanem, a powodem miały być trudne warunki pogodowe i gęsta mgła. Na pokładzie samolotu również znajdował się irański minister spraw zagranicznych oraz kilku innych wyższych urzędników, dwóch pracowników organu ochrony prezydenta, jak i piloci i oficer techniczny. Nikt nie przeżył. Nikt nie przeżył tego wypadku i to jest bardzo smutne. Konwój prezydencki składał się z trzech helikopterów, z których tylko dwa bezpiecznie dotarły do celu podróży. Helikopter, którym podróżował irański prezydent, to był Bell 212, taka cywilna wersja śmigłowca z czasów wojny w Wietnamie UH-1N. Helikoptery tego typu są szeroko stosowane na całym świecie, zarówno przez rządy, jak i przez operatorów prywatnych, a więc nic nie jest w tym niezwykłego. Raisi krótko przed wypadkiem spotkał się z prezydentem Azerbejdżanu i wziął udział w ceremonii inaugurującej otwarcie nowej tamy na rzece Aras. Gdy stracono łączność z helikopterem, natychmiast służby ratunkowe i policja rozpoczęły zakrojoną na szeroką skalę akcję ratunkową w celu zlokalizowania tego helikoptera. Jednak z powodu miejsca wypadku, to był teren górzysty, trudnego dostępu z tego powodu warunków atmosferycznych, ratownicy mieli utrudnioną pracę. Iran również zaraz zwrócił się do Stanów Zjednoczonych z prośbą o pomoc w poszukiwaniach tego helikoptera, ale jak stwierdził rzecznik Departamentu Stanu USA, Waszyngton zaoferował możliwą współpracę, ale ostatecznie ze względów logistycznych nie mógł udzielić tej pomocy. I to, proszę Państwa, jakby na to nie patrzeć, ma swoją wielką wymowę. W poniedziałek agencja informacyjna IRNA podała, że przyczyną wypadku helikoptera była awaria techniczna. Po śmierci prezydenta najwyższy przywódca Iranu Ajatollah Khamenei ogłosił pięciodniową żałobę publiczną i złożył kondolencje, zauważając, że w wyniku tragicznego zdarzenia naród irański stracił szczerego i oddanego sługę. Rząd Iranu również natychmiast zwołał pilne posiedzenie złożył kondolencje z powodu tego wypadku. Również zakomunikował, że nie będzie żadnych zakłóceń w zarządzaniu państwem. Raisiego określono jako pracowitego i niestrudzonego prezydenta narodu irańskiego, który poświęcił swoje życie narodowi irańskiemu w drodze do rozwoju tego kraju i w tym sensie, jakby na to nie patrzeć, Raisi rzeczywiście poświęcił swoje życie za naród.
Tak też we wtorek 21 maja od samego rana w Tabriz rozpoczęły się uroczystości pogrzebowe prezydenta Iranu Raisiego, ministra spraw zagranicznych i pozostałych uczestników tego nieszczęśliwego zdarzenia, a następnie były te uroczystości kontynuowane w mieście Kom. Dnia następnego, dzień później, 22 maja o godzinie 16 już w Teheranie odbyła się kolejna ceremonia pożegnalna, tym razem z udziałem zagranicznych delegacji. Jest tak przyjęte, że w takiej sytuacji głowy państw składają kondolencje i tutaj wiele państw pospieszyło z wyrazami współczucia. Również to zrobiły Stany Zjednoczone, złożyły oficjalne kondolencje, a w oświadczeniu Departamentu Stanu USA Departament Stanu USA stwierdził, że kiedy Iran wybierze nowego prezydenta, Waszyngton okaże swoje wsparcie dla narodu irańskiego. I oczywiście jego walki o prawa człowieka i podstawowe wolności. W domyśle prezydenta z ich opcji, który będzie robił to, co Waszyngton sobie zażyczy. Ponadto Waszyngton stwierdził już troszeczkę później, stwierdził, że Raisi ma krew na rękach. Takie stanowisko ma naprawdę bardzo wielką wymowę, zwłaszcza w kontekście ostatnich wydarzeń Iran-Izrael. Dobrze, prezydent Rosji Władimir Putin również w poniedziałek odbył rozmowę telefoniczną z tymczasowym prezydentem Iranu Mahmedem Mokhberem, któremu złożył kondolencje z powodu śmierci prezydenta kraju perskiego, którego określił jako wiarygodnego partnera. Zdaniem prezydenta Rosji Raisi słusznie cieszył się wielkim szacunkiem swoich rodaków i znacznym respektem za granicą. Był wybitnym politykiem, który całe życie poświęcił w służbie ojczyzny. Podkreślił, podczas tej rozmowy obaj przywódcy podkreślili swoją wolę dalszego wzmacniania współpracy oczywiście między Teheranem a Moskwą. A więc z tej strony potencjalnie nic się nie zmieni. A jak wynika z oświadczenia Kremla, Raisi wniósł cenny wkład w rozwój przyjaznych stosunków pomiędzy tymi narodami. Również minister spraw zagranicznych Rosji Siergiej Ławrow przesłał depeszę z kondolencjami do Ministerstwa Spraw Zagranicznych Iranu, w której napisał, że zawsze będą pamiętać tych wybitnych polityków, którzy zginęli w tym wypadku, polityków i prawdziwych patriotów, którzy niezłomnie bronili interesów swojego państwa i oddali życie w bezinteresownej służbie dla Iranu. Jakże jest to różnica, wielka różnica pomiędzy tą wypowiedzią Kremla a tą zdawkowymi kondolencjami Waszyngtonu. Może kim był Raisi? Był zagorzałym zwolennikiem najwyższego przywódcy Iranu, Ajatollaha Chamene'iego i podzielał jego twarde stanowisko odnośnie stosunków z Zachodem. W roku 2021 Raisi został prezydentem Iranu, a wybory wygrał, uzyskując zdecydowaną większość, bo aż 63% głosów. To też, jakby na to nie patrzeć, ma swoją wymowę. Naród irański chce takiej, a nie innej polityki dla swojego kraju. Jakby na to nie patrzeć, ma do tego prawo. Raisi był pierwszym irańskim prezydentem, który przed dojściem do władzy został ukarany przez USA. Waszyngton nałożył na niego sankcje po jego oskarżeniu o udział w masowej egzekucji więźniów politycznych w 1968 roku. A także Waszyngtonowi nie podobała się jego praca w irańskim sądzie. W każdym razie zarówno prezydent Raisi, jak i minister spraw zagranicznych Iranu, który zginął, byli zdecydowanymi zwolennikami i zagorzałymi obrońcami praw Palestyny. To właśnie prezydent Iranu Raisi w 2023 roku podczas 76. sesji Zgromadzenia Ogólnego ONZ poruszył kwestię Palestyny. To on przypomniał światu o izraelskim apartheidzie, stwierdził, że właśnie nadszedł czas, aby zakończyć tą toczącą się od ponad 70 lat okupację ziem palestyńskich, zakończyć to burzenie palestyńskich domów, zabijanie kobiet i dzieci oraz oficjalnie wezwał, aby uznano naród palestyński jako kraj z prawowitą stolicą w Jerozolimie. Jakby na to nie patrzeć, ktoś inny również chce mieć swoją stolicę w Jerozolimie i nic dziwnego, że w tym układzie Raisi nie był lubiany przez niektórych. Najprawdopodobniej też stąd wynika ta wstrzemięźliwość Waszyngtonu w poszukiwaniach tego rozbitego helikoptera i to niecierpliwe oczekiwanie na nowego prezydenta. Niemniej jednak mieszkańcy regionu postrzegają Iran jako bezpiecznego partnera i to również ma swoją wymowę. Zgodnie z konstytucją Iranu, w sytuacji, gdy zginie prezydent kraju, rządy państwa przejmuje pierwszy wiceprezydent i w tym wypadku funkcję tą pełni Mahmed Mokhber, który tymczasowo pełni obowiązki prezydenta tego kraju, a który zgodnie z konstytucją wraz z przewodniczącym irańskiego parlamentu i szefem sądownictwa w ciągu 50 dni od śmierci Raisiego muszą zorganizować wybory prezydenckie. Jakby na to nie patrzeć, będzie to bardzo dynamiczny okres w polityce tamtego kraju i tego regionu. Niemniej jednak według lokalnych mediów już powołano 6 specjalnych komisji, które w nadchodzących dniach będą kierować krajem. A jak mówią, oceniają tego nowego zastępcę prezydenta, podtrzymuje on te same konserwatywne poglądy co Raisi i w związku z tym jest mało prawdopodobne, aby ta wymuszona zmiana w najbliższej przyszłości wpłynęła na sytuację w Iranie.
W poniedziałek John Kirby, doradca Białego Domu do spraw komunikacji dotyczącej bezpieczeństwa narodowego, stwierdził, że najwyższy przywódca Iranu, Ajatollah Khamenei, jest osobą decyzyjną w tym kraju i po śmierci prezydenta Raisiego nie spodziewają się żadnych zmian w stosunkach pomiędzy Teheranem a Waszyngtonem. W związku z tym Irańczycy nie powinni spodziewać się żadnych zmian w zachowaniu Amerykanów, jeśli chodzi o pociągnięcie ich do odpowiedzialności. To też ma swoją wymowę. W każdym razie profesor historii i nauk politycznych na Uniwersytecie Clemson Azizi w artykule opublikowanym w Atlantic napisał, że śmierć Raisiego zmieni równowagę sił między frakcjami w Iranie i że prawdopodobnym jego następcą zostanie marszałek parlamentu Kalibaf. Czy zostanie? No to zobaczymy. W każdym razie śmierć Raisiego jest szczególnie znacząca, ponieważ nastąpiła ona nie tylko w czasie eskalacji konfliktu, tego konfliktu w tamtym regionie, ale także w obliczu ciągłych pytań dotyczącej sukcesji Chamene'iego. Raisi był uważany za głównego kandydata do objęcia tego urzędu, podobnie jak Chamenei zastąpił swojego poprzednika. Wśród analityków zdania są zdania podzielone, a rywalizacja w przywództwie Iranu niczym nie różni się od tej w innych państwach. Jest po prostu to normalne zjawisko, ale jaki będzie wynik, to po prostu niedługo się dowiemy. Niemniej jednak w kontekście ostatnich wydarzeń w tym regionie ta katastrofa postawia duże, duże znaki zapytania. Jak podała agencja Reuters, Izrael w poniedziałek zaprzeczył swojemu udziałowi w tej katastrofie, w katastrofie helikoptera i śmierci prezydenta Iranu Raisiego. To nie my, to nie byliśmy my. Jakby na to nie patrzeć, ta krótka odpowiedź jest rzeczywiście bardzo przekonująca.
I dużo mówi. Również w ten poniedziałek Rada Bezpieczeństwa ONZ poświęciła minutę ciszy pamięci prezydentowi Iranu. A to nie spodobało się ambasadorowi Izraela przy tej organizacji, który stwierdził, że jest to wstyd, aby Rada Bezpieczeństwa ONZ-u składała hołd prezydentowi Iranu, masowemu mordercy, który jest odpowiedzialny za zamordowanie tysiące ludzi. Przyrównał Raisiego do Hitlera i stwierdził, że Rada Bezpieczeństwa stała się zagrożeniem dla pokoju na świecie. To, proszę Państwa, mamy kolejnego Hitlera. Od czasów tego właściwego Hitlera co jakiś czas ktoś, kto nie podoba się niektórym, dostępuje tego przywileju. Ten sam ambasador kilka dni wcześniej na podium sesji parlamentu, sesji plenarnej Zgromadzenia Ogólnego ONZ-u, taką małą niszczarką demonstracyjnie zniszczył kopię Karty Narodów Zjednoczonych i w ten sposób potępił przyjęcie uchwały zezwalającej Radzie Bezpieczeństwa na pozytywne rozpatrzenie przystąpienia Palestyny do tej organizacji w charakterze oczywiście członka. David Miller, brytyjski socjolog, którego badania i publikacje skupiają się na islamofobii i propagandzie, stwierdził, że prezydent Raisi był jedynym, który w znaczący sposób omówił kwestię Palestyny na forum Zgromadzenia Ogólnego ONZ i dlatego niektórzy go tak bardzo nienawidzą. To również ma swoją wymowę. Prezydent Chamenei jest jedną z dwóch najbardziej znaczących postaci, które zginęły w ostatnich latach. Otóż 4 stycznia 20 roku w wyniku ataku dronów CIA zginął generał Soleimani. Uważany był za drugą z najpotężniejszych postaci w Iranie. Chociaż jest jeszcze zbyt wcześnie na to, aby powiedzieć, co tak właściwie dokładnie się wydarzyło. Niektóre raporty są niepokojące, jak również szczegóły, które sugerują, że nie był to zwykły wypadek. I tutaj warto odnotować izraelską inwazję na Gazę i eskalację napięcia pomiędzy Izraelem a Iranem. Pamiętamy ten niedawny odwet Iranu na Izrael przy użyciu dronów i rakiet, który był odpowiedzią na wcześniejszy izraelski atak na budynek konsulatu Iranu w Syrii.
Teheran wówczas w nocy 13 kwietnia przeprowadził atak na Izrael z użyciem 300 dronów i rakiet różnego typu. Kilka dni później Tel Awiw przeprowadził atak na Iran, który był odpowiedzią na odpowiedź. I jak stwierdziła irańska strona, ten izraelski atak nie spowodował żadnych szkód, a więc sprawa niejako pozostała otwarta. W tę niedzielę dowódca irańskiego IRGC nazwał Izrael złośliwym i brutalnym oraz nazwał go źródłem niepewności, które nie spowodowało nic dobrego poza przesiedleniami, wojnami i eliminacją ludzkich wartości. Również zauważył, że ten irański atak odwetowy został wykorzystany przez Stany Zjednoczone jako narzędzie do realizacji swojej polityki w świecie muzułmańskim. Warte jest też uwagi to, że irańskie media i wiele oficjalnych głosów irańskich uważa, że śmierć prezydenta Raisiego, właściwie nazywa śmierć prezydenta Raisiego męczeństwem. I tutaj należy zwrócić uwagę, że w języku muzułmańskim oznacza to zabójstwo, ponieważ jeżeli ktoś zginie w wypadku, jest to po prostu śmierć przez przypadek, a tutaj określają to zupełnie inaczej. Tak, ten wypadek tego helikoptera określają jako wysoce kontrowersyjny, a nazywając śmierć Raisiego męczeństwem, stwierdzają, że sprawa nie została jeszcze zakończona. Iran wszczyna dochodzenie w tej sprawie i tutaj już się pojawiły różne szczegóły tej katastrofy, które kreują spekulacje na ten temat, na temat tego możliwego, na temat możliwego zaangażowania jakichś czynników zewnętrznych. Na przykład według ministra transportu Turcji helikopter Bell 212, którym leciał Raisi i Abdollahian, albo nie miał włączonego systemu transmisji sygnałów alarmowych, co jest bardzo dziwne, albo nie miał go w ogóle, co jest jeszcze bardziej dziwne. Stwierdził, że jest to po prostu zagadkowe, aby samolot przewożący urzędników tak wysokiej rangi nie miał działającego systemu, który mógłby zapobiegać takim incydentom, co dodatkowo sugeruje, że mógł zostać on sabotowany. Awaria jest zawsze możliwa, jakby na to nie patrzeć, i z pewnością należy brać ją pod uwagę, ale istnieją również inne detale, które sugerują takie czy inne działanie. Na przykład podano, że podały to odpowiednie źródła wojskowe, o takim nietypowym przybyciu do Azerbejdżanu samolotu USAF C-130. Termin tego przybycia tego samolotu zbiegł się z terminem, z wyjazdem prezydenta Raisiego ze strefy przygranicznej, gdzie właśnie spotkał, jak już mówiłam, ze swoim azerskim odpowiednikiem. W związku z tym spekuluje się, że do rozbicia tego helikoptera mogły zostać użyte systemy walki elektronicznej. Czy tak się stało? No cóż, miejmy nadzieję, że rząd irański w niedługim czasie nam to wyjaśni. W każdym razie Bell 212, którym leciał Raisi, był amerykańskim produktem. I jakby na to nie patrzeć, ale Amerykanie doskonale znali jego konstrukcję, w tym również wspomniany wyżej przez tureckiego ministra system awaryjny. Generalnie Bell 12 ma reputację niezawodnego helikoptera i według ekspertów jest to kolejny niezwykły szczegół, który sugeruje, że to mógł nie być tylko wyłącznie przypadek. Bell 12 pomimo długiej żywotności jest jednym z niezawodnych helikopterów. Putin odnośnie tej katastrofy stwierdził coś takiego, że pozostałe dwa helikoptery były produkcji rosyjskiej i im się nic nie stało. To też ma jakąś swoją wymowę. No cóż, możemy spekulować, czy to było tak, czy to było inaczej, ale w ten czwartek Sztab Generalny Irańskich Sił Zbrojnych podał wstępne wyniki śledztwa w tej sprawie i w oświadczeniu stwierdzono, że na jego kadłubie ani wewnątrz nie zauważono żadnych śladów kul. Również, że Około półtorej minuty przed wypadkiem pilot helikoptera skontaktował się z załogami pozostałych helikopterów i że w rozmowach wieży z załogami tych helikopterów nie zanotowano nic podejrzanego. Ponadto ze śledztwa wynika, że helikopter zapalił się po uderzeniu w górę i że na dalsze wyjaśnienia należy poczekać. Swoją drogą Iran jeszcze nikogo nie oskarżył, śledztwo jeszcze się nie zakończyło, także musimy poczekać, co przyniesie przyszłość. Iran na pewno będzie nas informował, ale tamten rejon jest po prostu bardzo gorący. Ja Państwu dziękuję już za uwagę. Zapraszam Państwa na następne spotkanie. Zapraszam Państwa do lektury tej książki. Ona mówi bardzo wiele, wiele, wiele rzeczy, wyjaśnia bardzo wiele rzeczy, aczkolwiek nie mówi o tym incydencie, o tej katastrofie, która w tej chwili miała miejsce, ale mówi o wielu, wielu innych wydarzeniach, które miały miejsce na przestrzeni ostatnich 100 lat. Również zapraszam Państwa do książki, która jest w przedsprzedaży. Książki, którą napisałam, Zielony Armagedon. Sama nazwa bardzo wiele już mówi. Zapraszam do lektury tej nowej książki. O czym ona jest? Na razie jest jeszcze niespodzianką. Dziękuję uprzejmie za uwagę i zapraszam też na nasze kolejne spotkanie. Dziękuję.